A nie, to
Siemano widzowie, z tej strony Michał. Dzisiaj będziemy grać w Survival Mod. Damix, możemy ten. Możemy o 17 zagrać, jeżeli będziesz chciał. O 17. O 17, nie, czekaj. O 19 możemy zagrać. O 19 możemy zagrać, będzie git. Jeżeli oczywiście chcesz, a ten kto gra jeszcze w tego, jak to się nazywa, Minecrafta, niech ze mną może zagrać. To znaczy no, może napisać w komentarzach. Może Damix gra, Damix grasz w Minecrafta? Jeżeli tak, to tak. A Krycha, jakby co, usunęłaś mnie z znajomych. To ci chcę powiedzieć. Nie wiem, czy dlatego, że nie gram z wami, ale może dlatego, że no, może dlatego, że po prostu przypadkowo. Ale jeżeli nie gram z wami, to dodaj mnie, bo ja już zaczynam grać w tego Stumbla. Ale widzowie, no, odrobiłem się na Survival Mod i nie jestem. Teraz tutaj widzicie tą wodę, bo typ mi ukradł 64 żelaza i czekam na niego. Tam jest typ, ale to nie jest on, bo mu chciałem dać 32 i temu chciałem dać 32, ale on szedł po schodach. Pokażę wam, jak to wyglądało. Patrzcie. To jest ten typ fajny. On jest fajny. O! Skąd on ma żelazo? I to nie jest przypadkiem ten? Jakiego on ma skina? Nie, to jest dobry właśnie. A nie, bo on złapał chyba też 32, dobra. Siema. To wyglądało tak. Nie wiem, czy się podzielili tym 30 tymi, czy nie, ale nie wiem, kurde. Skoro on ma żelazo, chyba, że sobie wykopał. Czekaj, sprawdzimy, czy to wykopał, czy złapał. Nie wiem. Widocznie złapał. To sorry tamtego typa, przepraszam. Jeżeli to jest Polak i mnie ogląda, to sorry. Ale no pewnie to jest Rusek. Patrzcie, co oni tu przed chwilą na czacie pisali. Nie, oni tu przed chwilą Putin pisał. Bo ja wyszłam i mi nie zapisało.
No kurde. Nienawidzę tego. Siema, typie. 5. Czekaj, zdążysz? A nie, zdążysz. Jesteś przekozakiem? Nie, chłopie, masz przypał. I tak, i tak cię zabiję. Tutaj ktoś był. Ja dobrze o tym wiem. Widziałem tu żółty nick. Widziałem tu żółty nick i widziałem. Poznałem się z jakimś Polakiem fajnym, który mi właśnie to wszystko dał, te wszystkie itemy. Patrzcie, jaką mam zbroję. Miałem jeszcze jakąś zbroję, ale dałem typowi i zginął. I właśnie, kurde. Sprawdzę, czy ten typ jest jeszcze, bo on mi napisał, jak z nim grałem, że ma 4% i musi kończyć, a ja mu napisałem, że będę jeść obiad. On się nazywa Dark coś. Nie ma go. Dark Gerd coś tam. Co to jest? UGH. Ej, nawet mnie nie próbuj zabić. Wiecie, że ja w Minecrafta jestem słaby, to ten typ by mnie mógł nawet zabić z tego patyka głupiego. Nie zabijecie, ja jestem fajny. Co mnie próbujesz bić? Ej! Ej! Nie próbuj. Dać ci to czy nie? Gdzie pan idzie? O! Sima! Ty sojusz? Nie chcę marnować tych mieczy, więc sobie zabiję. Błagam, żeby 3. Błagam. Nie, no 2. A tamten typ też miał łuk, to profesjonalista w Minecraft, mówię wam. Sprawdźmy, czy umie water skilla, czy nie umie. Czekajcie. Wdrapiemy się tam. Prędzej zginę, no ale no. A nie, nie, bo ja to robię tak, żebym nie zginął, bo ja się zbyt boję to robić. O dobra, z takiej wysokości chyba nie zginę. Jesteśmy tu. S. Proste. Musimy poczekać na tego... Ej, czemu ja wylałem 3 wiaderka wody? Co jest? Ja miałem tylko 2. 2. Co jest? Co tu się odwaliło? Nie wiem. Przepraszam tamtego typa, że chciałem go zabić, ale dobra.
Kurde, muszę czekać na tamtego typa dobrego, bo ja miałam z nim grać. To jest taki kozak. Lubię z nim grać, bo to jest dopiero dzisiaj się poznaliśmy, ale lubię go. Ja idę kopać na ten 35 level. No, piąty. Ej, ktoś chce obsydian, ale pewnie on mnie zabija w trapie. W trapie. Jakimś głupim. Więc ja idę po prostu pod ziemię. Nie chce mi się w sumie, ale dobra. Potrzebowałbym 3 żelaza, muszę zabić tego typa. Albo w sumie po co mam go zabijać? Napiszę na czacie. Nie wiem, czy to się tak pisze, ale dobra. Co typ robi? I typ robi swoją własną bazę, czy co? A nie, on robi pewnie trapa. Założę się, że to jest trap. To jest jakiś głupek? Halo, piracie. Ej, bro. Sojusz. Bro? Czemu ty uciekasz? Ja chcę z tobą soja. Sojusz. Ja on chyba potrzebuje jedzenia czy coś. Masz. Żyj. Ej! Czekaj. Tak miałem? Wziąłem jakiegoś diamentowego gracza przez chwilę. A nie, bo to był chyba mój miecz. Nie chce mi się kopać po te diaksy, ale no pewnie wy byście chcieli, no to co ja mam poradzić? Ma tu jeszcze coś typ? Nie. Dobra, kopię mnie to nie obchodzi. O Jezus Maria, 40. Dobra, wykopię sobie pierwsze kamienny kilof, bo nie chce mi się tego marnować. Wiecie, jaki ja jestem, widzowie. Czy to są trudne sprawy? To wcale nie jest prawda. Big Word. A jak się tym wolno kopię, może zrobić cięcie. A nie, zaraz będziemy na 30 levelu, to już się będzie ciekawie robić. Tylko błagam, żeby... Właśnie to chciałem powiedzieć, żeby nikogo nie tepał. Bo zaraz zamorduję.
Nie no, w sumie zielony może być. A i w sumie ten typ kopie. To masz. Wykop to do piątego levelu i spadaj. A ty? Albo nie, oddawaj ten kilof. Błagam, żeby się czymś podzielili, bo ja... Ej, mam miecz. Ej, dziura w samolocie. Chcesz itemy czy nie? Nie no, ten typ to kopie czy nie? Ja po co ja wywaliłam to? Jest jakiś Polak, kurde. Masz takie itemki. Aha. Dobra, rozumiem, co się dzieje. To znaczy właśnie nie rozumiem, co się dzieje.
O nie. Czemu ty popatrzyłeś na niego? Mam wodę. Jest, jest, jest tam, widzę go. Gdzieś schowany musi być. Bije się z Endermanem.
Co jest? Czemu nie mam internetu? Poczekajcie. Dobra, jest nam już widzowie. To był jakiś bug po prostu. Możemy grać.
Nie przeteleportuję tutaj, będzie chciał mnie zabić.
Ja sobie oglądam Sagiego przez chwilę w nudnych chwilach.
Co to jest za Trzy osoby kopią. Przeteleportował mnie. Ja zginę, zginę. Zginąłem. Mam wodę, mam wodę.
Gdzie on jest?
Jest! Nie, nie walnąłem perły, nie.
Aż tam? Ej, to chodźcie tu.
No, musisz ze mną biec.
A dobra, zaraz wejdę.
Zrobię Watera. Ja pierdzielę.
UHC. Gdyby była anarchia.
Zrobiłem. Tak.
Taki jest i nie.
Zginął. Bambik. Nie no, Sagi wiadomo ma lepszego skilla ode mnie, ale wiadomo, o co chodzi. Tylko błagam, żeby oni na mnie jakiegoś głupiego trapa nie zrobili. Bo takie kidoski mogą mnie pokonać. No nie, nie zabijaj mnie. Jestem za młody na śmierć. Ej, czemu ten typ to zakopał? UHC. Co jest? I czemu on kolejnych typów tepa? Nie, ja po prostu... Kolejny się tepnął, nie. Nienawidzę tych. Dobra, ja was zabijam, mnie to nie obchodzi. A dokopaliście się już chociaż na 5. level pro. No i kolejnego tepli. Błagam, żeby ten nie był diaksowy. UHC, proszę. A, wszyscy nuby. Ale kidoski. Wszyscy? Tak, wszyscy. Ja ich zabiję w końcu, założycie się ze mną. Nie. Odwal się. Idźcie se stąd. No kurde, nie dotykaj mnie, nie chcę zniszczyć sobie zbroi. No świetnie jesteście. No nie, ja go zabiję. No, widzisz? Co wy robicie? Kłóćcie się. Sojusz. Masz, bro, czekaj. Masz. Wszyscy muszą być uzbrojeni. Jezus Maria, ja! Ja czytam czat widzowie, ja nie jestem takim spaślakiem, jak wam się wydaje. Sojusz! O, jakiś cep się do mnie tepnął. Zabicie Polaka, giniesz, chłopie. Czekaj, dam mu coś. Nie chcesz tego?
Aha. Co tutaj tak dużo tych typów? Dobra, robię zrzut. Co jest? Spadaj mi stąd. Nie dla psa kiełbasa. Oni się na to nabierają, co tu się odwala. Niech się klepią o to. Właśnie o to w tej grze chodzi. Pięknie to wygląda. Macie to. No czekaj, ja chcę zabić tego bogacza tamtego. Gdzie on jest? A tam jest, na górze. Kurde, idę do niego. Ej! Nie próbuj mnie zabijać. Zabity pięknie, leży. <laughs> Ma te itemy, czekaj, idę po nie. Są tutaj. Masz, zabierz sobie. No, on sobie poszedł i się obraził. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Nawet nie próbuj mnie popychać, ja Polska. Nie, on mnie próbuje jakoś strollować. To ci się to nie uda, chłopie.
Ej, bro. Oni po prostu myślą, że ja im wszystko będę dawać, a niech sobie sami zdobyją. No dobra, no masz. Już tak nie proś jak świnka. <laughs> XD. Idziemy za mną. I tam... Ej, to jest ta kopalnia, co ja wcześniej ją zrobiłam? Nie gadaj. Co to za typ? Jakiś nie z naszej ekipy. Nie, tego ci nie dam. Gdzie są te typy? One beze mnie chodzą? Ja pierniczę, oni się tam wszyscy gonią. Co za pajace. A co oni tak w ogóle walczą, to ja nie wiem. Ej, zabili go! Polaka zabili. O nie. Go trzeba zabić. Ej. Łej. Co wy tu robicie taki ulepszeni? Siema, siema. Mam refila. Kto chce refka? <laughs> Nie zjem go. No kurde, odwal się.
Co on zrobił? Jak można typa? Macie. No co? Nie, ja nie chcę takich nudnych rzeczy. Ej, co on mu daje? Za itemy? Nie wiem. Co się tam... Ja idę po śnieżki, panowie. Możecie iść ze mną. Nie, oni się tam zabijają. Jezus Maria. Nienawidzę ich. Co oni w ogóle robią za głupoty? No nie rób! Ty nubie. Ja rób, bo cię zabiję. Czemu oni się gonią? Zabijamy tych nubów. No ja nie mam nic co... Co ja mam was tu kontrolować jak głupków?
Co, to jest jakiś koks, czy co? Ja idę. Śnieżki trzeba. Nie, spadł. Dobra, lecimy. Zabijcie go. Lećcie za nim. Gdzie on? Co za pro player? Ja jestem słabszy od niego. Ja wychodzę obok. Kurde, przydałby się jego miecz. Po co ja mu go dałem? Znaczy, ja go mam? Mam go. Nie wiem. Krzyka sobie zostawię. To on tam wszedł, kurde. Panowie. Gdzie on? Gdzie jest ten mój kolega? A, dobra. To znaczy, to nie jest mój kolega, to jest słabiak. Tam poszedł, tam na góra, no góra, góra. Dobra, wpływamy. O. On się zaraz na mnie rzuci, założę się. Ała. Wiedziałem. Dobra, ale fart. Zabijcie go tam, ja jestem słaby. O, shit, spadł. A nie, to nie on. A ten się od tyłu podbudowywuje. Dobra, nie, ja biorę budulec. Mam budulec? Nie. Bierzcie go, czemu go nie zabijecie? Nie no, zepchnął tego. Zabił. Shit.
Przecież on nie zabija. Gonią go. Dobra, kończę.